W herbaciarni Biblioteki Raczyńskich oglądać można wystawę fotografii poznańskich Żydów okresu międzywojennego. O czym jest ten projekt?
O poznańskich Żydach, a właściwie o pamięci, o żywej pamięci, którą przy okazji, czy dzięki tej wystawie, dzięki tej książce, bo ta wystawa to, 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 to jest jakby emanacja książki, Poznań odzyskał. Bo poznańscy Żydzi to była mniejszość mała, nieliczna, półtora procent przed wojną, około trzech tysięcy osób. Oni wszyscy zginęli w Holokauście, w większości. Parę osób się zachowało. Między innymi pani Fira Melamedow-Solańska, która ocalała, bo wyjechała w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i która mieszkając tutaj bardzo dużo fotografowała. Fotografowała swoich przyjaciół, swoją rodzinę, głównie Żydów, ale także Polaków, poznaniaków. I te albumy, te zdjęcia razem z jej pamięcią ocalały. I ten projekt FIRA jest projektem, który przywraca Poznaniowi pamięć o poznańskich Żydach.
Projekt ten to swego rodzaju wehikuł czasu pozwalający zajrzeć w przeszłość. To opowieść o życiu codziennym Żydów w Poznaniu tuż przed nadchodzącą zagładą.
To jest taka specyficzna książka, która chociaż jest o poznańskich Żydach, to właściwie jest o w pewnym uniwersum człowieka w wieku młodym. Człowieka, który wstępuje w dorosłość, człowieka czy ludzi w ogóle, którzy wstępują w dorosło-, którzy wstępują w dorosłość i muszą urządzić sobie, sobie życie. Mają taką potrzebę kochania, miłości, ale też witalność młodości, radości, cieszenia się życiem. I to wszystko jest w tej książce, to wszystko jest w zdjęciach, a zdjęcia są także na tej wystawie po to, żeby tu właśnie w tej herbaciarni ludzie mogli sobie pobyć z tą książką albo bez tej książki, popatrzeć na nich, poglądać i popamiętać, zapamiętać, że Poznań miał swoich Żydów.
Unikatowy zbiór liczy ponad siedemset zdjęć. W herbaciarni możemy oglądać jednak tylko kilkanaście wybranych fotografii.
Razem z Sonią Ramer, którą to robiliśmy, założyliśmy, że trzeba zaprezentować Poznań na tych fotografiach i że trzeba zaprezentować najpiękniejsze fotografie, wybór z najpiękniejszych fotografii. Zestawiliśmy je po prostu w pewnym sensie w parami czy czwórkami.
Jak podkreśla Andrzej Niziołek, spotkania z autorką i jednocześnie bohaterką zdjęć nie da się zapomnieć.
To była przygoda. To była duża przygoda, bo odnaleźć po siedemdziesięciu latach, po wojnie, osobę, która Ma wtedy dziewięćdziesiąt, prawie sto lat, tak? Która ma świetną pamięć, ma takie fotografie, czyli uratować de facto coś, co wydawało się już nie do uratowania, bo mało kto sądził, że taki szmat czasu będzie żyła osoba, która przed wojną była już dorosła, dorosłą osobą, miała dwadzieścia cztery lata Fira wyjeżdżając. W związku z tym będzie pamiętała nie jak dziecko, ale jak dorosła osoba i opowie o swojej dorosłości po prostu tutaj. Więc z innej perspektywy niż dzieci mogły wspominać. W związku z tym uzyskanie takiego świadectwa to jest cud.
Z jednej strony projekt ten to album pełen fotografii przedwojennych mieszkańców, z drugiej to obraz Poznania i miejsc często już nieistniejących.
No taki, którego trochę już nie ma, a trochę jest. To jest nadal ten sam Poznań, ale Poznań zarazem inny, Poznań bardziej europejski, myślę, niż dzisiaj. Poznań y, y, inaczej ubrany, ale też Poznań miejsc, które, które utraciliśmy, y, y, takie jak Szeląg. Jest miejsce, po Szelągu jest park, ale nie ma, nie ma zabudowań, a oni bardzo często się wyprawiali na ten Szeląg. Jak pływalnia na przykład przy elektrociepłowni Garbary, wówczas elektrowni. Jest to Poznań starego koryta Warty, jest to Poznań innego rynku, bo inaczej ten rynek wyglądał. Jest to Poznań szpitala żydowskiego, którego też już nie ma. No wielu takich miejsc, których nie ma, ale zarazem fajnie jest oglądać ten Poznań i rozpoznawać miejsca, które do dzisiaj są, kamienice do dzisiaj są. Przy nich oglądać właśnie tych, którzy kiedyś tu żyli, tak? Poznańskich Żydów, takich jak my, wtopionych w innych mieszkańców.
Więcej o projekcie Fira Poznańscy Żydzi – opowieść o życiu przeczytać można na stronie internetowej w w w kropka fira tysiąc dziewięćset piętnaście kropka p l.